3. 100. Prawy nawrót późny. 150. Lewy nawrót. 50. Prawy maks wewnętrzny. 50. Lewy 6 ciąć głęboko. I prawy maks. 100. Lewy maks. 150. Prawy maks z hamowaniem 50, lewy 2 nie ciąć. 100. Prawy 2 przez szczyt. 80. Prawy maks 100. Lewy maks 50. Prawy 4 nie ciąć. 100. Prawy maks 100. Lewy 6 późny przyciąć. 150 prostój. Lewy 5 wewnętrzny, za szczytem 30, prawy 4 plus. Za szczytem 30, prawy 4 plus. 80. Prawy maks z hamowaniem, lewy 4 krótki wczesny. Prawy maks 100, lewy maks ciasno. Przechodzi w hamowanie prawy 5 krótki. Do lewy 3. Prawy maks 100, prawy 4 przyciąć. 50, lewy nawrót wewnętrzny. 50, prawy 4, 150, lewy nawrót. 100, prawy 6, 50, prawy 5 przyciąć, przechodzi w prawy 4 późny. 80, lewy maks podwójny, 150. Lewy 6 wewnętrzny, do prawy 5. 100, prawy maks, 150, prawy maks krótki, do lewy maks, 100, prawy 6 wewnętrzny, 80, lewy 6 podwójny, 100, prawy maks wczesny podbija, prawy maks wczesny podbija, 100 prostój, lewy 6 szeroko, przechodzi w lewy 5 wewnętrzny ciąć, do prawy 6, 80, lewy 3 ciąć, do prawy 3 późny długi wewnętrzny, 50, lewy maks, 100, lewy 4 wewnętrzny, 80, prawy 5 krótki, 100, prawy 6 z hamowaniem, 50, lewy 3 długi zacisk późny, 100, prawy max 100, prawy 6 z hamowaniem, lewy 2 shooter, 80, lewy 6 nie ciąć, 50, prawy 3 wewnętrzny, do lewy 4 przyciąć, za szczytem 150 prostój, prawy 3, za szczytem 100, lewy max, przechodzi w lewy 5 ciąć wyjściem, przechodzi w lewy 5 ciąć wyjściem, 50, prawy 5 i lewy max, 50, prawy 4, 50 prostój z uwagą, lewy 2, 50, prawy lewy max, na szczycie lewy max krótki ciąć głęboko, 80, lewy 6 krótki nie ciąć, 100 prostój, prawy 5 wewnętrzny nie ciąć, do lewy 5 nie ciąć, 80, szczyt środkiem max 100, lewy 6 krótki ciasno, 100, na szczycie lewy 4 nie ciąć z uwagą, 80, lewy 6 krótki 100, prawy 3, 50, prawy 2, 100, prawy max nie ciąć 100, prawy max długi szeroko z hamowaniem przechodzi w prawy 4 przyciąć wejściem. Do lewy max długi 80, lewy 5 krótki, do prawy max nie ciąć. 400 prostój. Lewy 6 szeroko, przechodzi w lewy 5 na szczycie. Przechodzi w lewy 5 na szczycie 100. Prawy max. Prawy max 400. Lewy 6, lewy 6 krótki przyciąć. Lewy 6 krótki przyciąć, 80. Prawy max 50, prawy 6, 100, prawy 6 ciąć, szczyt lewą 150.
Lewy max późny podbija ciąć. 80, prawy max 100, lewy max przyciąć wyjściem późny długi 100, lewy 6, 106, 50, prawy 6 przyciąć, przechodzi w prawy max. Prawy 6 przyciąć, przechodzi w prawy max. 100, lewy max 100, lewy max 100, prawy max krótki 100, prawy max krótki 80, lewy max 300, lewy max krótki 100, na szczycie prawy max krótki ciąć, lewy max krótki 100, na szczycie prawy max krótki ciąć 80, lewy 6 wewnętrzny krótki 100, prawy max bardzo długi przyciąć wejściem 80, lewy nawrót ciąć wyjściem. Prawy max bardzo długi przyciąć wejściem 80, lewy nawrót ciąć wyjściem. 100 prostój, prawy 3 wewnętrzny przyciąć. 80, lewy 5 przyciąć i prawy max ciąć. 100 prostój, lewy max, do prawy 5 krótki ciąć. Prawy 5 krótki ciąć, do lewy 5 ciąć. 100, prawy max, 100, lewy max, 80, prawy max ciąć głęboko 100, lewy max krótki, do prawy 5 ciąć głęboko długi. 100 prostój, prawy max krótki, 150, lewy 2 późny. 100, prawy 3 ciąć głęboko wewnętrzny, do lewy 5 przyciąć wyjściem. 50, prawy 4 ciąć, przechodzi w prawy max. 80, lewy max, 80, lewy 3 ciąć. Do prawy max ciąć głęboko, przechodzi w prawy max, z hamowaniem lewy 6 przyciąć. 50, prawy 4 krótki, krótkie, 50, lewy 3 wewnętrzny, do prawy 5 ciąć, do lewy 3 późny długi, lewy 3 późny długi i prawy max, lewy 6 ciąć, prawy max ciąć, 100, lewy 4, 100, prawy max, 100, prawy 6 późny podbija, 250. Prawy nawrót przyciąć. I lewy max przyciąć. 100. Lewy nawrót późny. 100. Prawy 4 ciąć. 50. Prawy 3 wewnętrzny, lewy 3 późny wyjściem. Lewy 3 ciąć wyjściem, do prawy 2 wewnętrzny nawrót. Do lewy 4 ciąć. Do prawy 5 ciąć. 50. Lewy 3 wewnętrzny. Do prawy 4. 100. Prawy max 200 prostój. Lewy max krótki. 150. Lewy 6 ciąć. 80. Lewy 4. Jeszcze lewy 4 ciąć. 100. Lewy max ciąć głęboko. 100. Prawy 5 nie ciąć. Wewnętrznie 100, lewy 5. Lewy 5. 100. Okej.
No
To dobrze, bo w ogóle głowy nie podnosiłem pewnie.